Przed samym wybuchem Powstania Warszawskiego Niemcy zgromadzili w Warszawie olbrzymie siły zbrojne. Dowództwo Armii Krajowej doskonale o tym wiedziało. Tak jak o tym, że powstańcy warszawscy nie mają broni, by walczyć. Oczywiste było też, że alianci zachodni nie mają jak skutecznie pomóc powstańcom, ani nie chcą tego robić. A warszawska Armia Krajowa nie dysponowała wystarczającą ilością broni, by uzbroić swoich żołnierzy. W lipcu 1944 roku część zapasów broni z Armii Krajowej przekazano na Kresy do realizacji akcji Burza. Zapasy amunicji pozwalały AK na prowadzenie ciągłego ognia tylko przez 30 sekund. W dniu wybuchu powstania Armia Krajowa przejęła tylko 40% swoich ukrytych zasobów w skrytkach. Powstańcy warszawscy dysponowali 300 pistoletami maszynowymi, 67 karabinami maszynowymi, 100 karabinami, 1700 pistoletami. Broni wystarczyło tylko dla mniej niż 1500 powstańców. I z tymi minimalnymi siłami dowództwo Armii Krajowej rzuciło młodych ludzi do walki z Niemcami. A czym dysponowali Niemcy? Niemcy za to w Warszawie dysponowali w pełni uzbrojonymi 6000 żołnierzy niemieckiej armii, 4300 SS-manami i policjantami, 6000 żołnierzy niemieckiego lotnictwa. Czyli ponad 15 tysiącami w pełni uzbrojonych żołnierzy na 1500 polskich powstańców, czyli siły niemieckie militarne były 10 razy większe. Czy jak się ma 10 razy mniej broni, uzbrojonych żołnierzy, to się idzie walczyć z przeważającymi siłami przeciwnika? Nie. Broń palną mieli także, prócz żołnierzy niemieckich, policjantów i innych formacji, także niemieccy urzędnicy i cywile. Dodatkowo w walkach z powstańcami brały jednotki armii niemieckiej, które przez Warszawę zdążały na front wschodni. Polacy odmiennie niż Niemcy nie mieli doświadczenia bojowego i nie byli szkoleni do walk w mieście. Od początku powstania Armia Krajowa miała gigantyczne straty.
Powstanie stało się dla Niemców okazją do wyrżnięcia Polaków, co było zgodne z interesem Rosjan, chcących okupować Polskę i mieć problemu z polskim podziemiem antykomunistycznym. W czasie trwania walk Niemcy ściągnęli do Warszawy kolejne siły, w tym i zaprawione w bojach jednostki specjalizujące się w ludobójstwie. Do zwalczania powstania warszawskiego Niemcy użyli sprzętu, którym w ogóle nie dysponowali Polacy. Użyli m.in. lotnictwa i artylerii. Warszawa była bombardowana przez samoloty, 260 dział, 150 czołgów, 3 pociągi pancerne i jeden kuter. Czegoś takiego w ogóle nie mieli powstańcy warszawscy. Najnowsze szacunki mówią o 130 zabitych polskich cywilach, 18 tysiącach zabitych polskich powstańców i 60 tysiącach warszawiaków zabitych w niemieckich obozach po tym, jak po kapitulacji stolicy zostali przez Niemców do tych obozów koncentracyjnych wysłanych. Była to w Warszawie. W wyniku powstania warszawskiego zginęła głównie polska elita, podczas gdy w czasie walk Niemcy stracili w Warszawie żołnierzy składających się głównie z hołoty. W trakcie walk zniszczono 25% zabudowy zachodniej Warszawy, kolejne 30% zniszczyli Niemcy po powstaniu, czyli w sumie zostało zniszczone ponad połowę zabudowań w Warszawie. W trakcie i po powstaniu Niemcy zrabowali gigantyczne mienie warszawiaków.